Dzień dobry Państwu. Pozwolę sobie tu stać troszkę dalej od stołu, bo tutaj już mnie nasz kamerzysta <laughs> ustawił. Tak to jest, starszą osobę ustawiają. Proszę Państwa, witam serdecznie na konferencji. Zainteresowani tematem. Tematem jest dzisiaj to kolejna edycja, o czym będzie mówił pan Paweł Piotrowicz, dyrektor Wydziału Komunikacji Społecznej i Informacji. I drugi temat, krótka informacja o zmianach dotyczących uchodźców z Ukrainy w Toruniu, zmianach organizacyjnych. Także te dwa tematy. Poproszę pana prezydenta na początek, żeby państwu przedstawił właśnie te krótkie informacje. Panie prezydencie.
Informacje związane z obecnością uchodźców. W dniu wczorajszym otrzymałem informację wojewody kujawsko-pomorskiego potwierdzającą to, co zawarte jest w komunikatach rządu, pełnomocnika rządu do spraw uchodźców, pana ministra Szefernakera, iż sposób, w jaki będziemy rozliczać, wczoraj rozpoczęliśmy dodatek dla osób i rodzin goszczących osoby z Ukrainy u siebie w swoich mieszkaniach, to zasada powszechnie trzydzieści złotych na jedną osobę uchodźców na dobę do sześćdziesięciu dni. Pierwsza data, od której te sześćdziesiąt dni można liczyć, to jest dwudziestego czwartego lutego tego roku oczywiście. No i jak wiemy, to już jest informacja spoza pisma wojewody, mianowicie ten dziesięć dni ma być przedłużony ustawowo do kolejnych, poprzez kolejne sześćdziesiąt dni, łącznie do stu dwudziestu. W ustawie obowiązującej ustawy pomocy obywatelom Ukrainy ten tryb wypłaty został potwierdzony, utrwalony. Przypomnę, że wcześniej informowałem już tutaj pisma informacji, decyzji, ale co stara sprawa jest jasna, od wczoraj wypłacana, te środki no, muszą dotrzeć złożyły wnioski. Mamy na ten cel dwa miliony trzysta tysięcy złotych, no i zapewne dosyć szybko wyekspediujemy te pieniądze do tych, którzy będą beneficjentami środków budżetu państwa, żywienia Ukrainy na terenie Polski w innych miejscach niż zorganizowane to w sposób zbiorowy, na przykład przez gminę, Urząd Wojewódzki, ale także stowarzyszenia, instytucje, Caritas na przykład organizuje też takie miejsca zbiorowe.
Druga informacja, od dnia dzisiejszego zmieniliśmy miejsca, gdzie można zgłaszać się po PESEL. Dla oczywiście obywatelek i obywateli Ukrainy. Będzie to w tej chwili, jest w tej chwili, przepraszam, Wydział Spraw Administracyjnych przy ulicy Batorego. Tam są wydzielone dwa stanowiska w godzinach od siódmej trzydzieści, dokładnie od siódmej czterdzieści. Pierwsza interesantka, interesant może rozpocząć załatwianie formalności. Nadal utrzymujemy za dokonywania fotografii. Nie płaci interesantka, interesant, natomiast koszty są pokrywane ze środków państwa jako te, które są później. Wynikało to z tego, iż w tych punktach wyniesionych, a więc coraz mniej osób zgłaszało się w tym celu. Stanowiska w związku z tym w tak zwanych piumach przeznaczymy na obsługę osób, wydawanie dowodów osobistych, przepraszam, przyjmowanie dowodów, przepraszam bardzo, przyjmowanie wniosków o dowody osobiste, bo dowody osobiste wydawać możemy tylko w budynku przy ulicy Batorego, jako że tam mamy bezpośrednie łącza z systemem tym centralnym, a więc systemem ewidencji osób, czyli PESEL-em właśnie. Czyli raz jeszcze przypominam, od dzisiaj PESEL dla uchodźców z Ukrainy w Wydziale Spraw Administracyjnych przy Batorego trzydzieści osiem czterdzieści od siódmej trzydzieści do siedemnastej. To jest ta zmiana, jeżeli chodzi o działania związane z uchodźcami. Zgłaszających się w tej chwili mamy w granicach trzydziestu do pięćdziesięciu dziennie, więc myślę, że tutaj taki system w zupełności zda egzamin. Rezerwacje, właściwie miejsca dla zarezerwowania były już wolne na dwa trzy dni do przodu, więc też nie było powodu, żeby dodatkowe punkty obsługi, czy utrzymywać dodatkowe punkty obsługi. No i praktyczna informacja, ale już nie dotycząca tylko spraw związanych z uchodźcami, przypomnienie drugiego to dzień wolny od pracy, jak to się mówi w nomenklaturze urzędniczej, czyli nie będziemy świadczyli pracy w Urzędzie Miasta Torunia. Będzie to dzień wolny, więc też taki wydłużony weekend dla pań i panów pracujących w urzędzie. Myślę, że to jest zrozumiałe. Myśmy to już wcześniej odpracowali drugiego kwietnia. To tyle informacji o innym charakterze niż temat główny.
Dziękuję, panie prezydencie, i poproszę teraz pana dyrektora Pawła Pietrowicza, żeby przedstawił drugi nasz temat, budżet obywatelski mieszkańców Torunia, edycja dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli to, co projekty, które będziemy mamy, będą głównie w przyszłym roku.
Mogą, mogą cokolwiek.
Szanowni Państwo, chcemy poinformować Państwa o tym, że uruchamiamy edycję budżetu obywatelskiego w Toruniu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jest to, że zaczęliśmy realizować budżet obywatelski w Toruniu w roku dwa tysiące czternastym, kiedy to nieco ponad sześć milionów czterysta tysięcy złotych na ten cel było przeznaczone i mieszkańcy mogli w procedurze budżetu obywatelskiego, czyli w bezpośrednim głosowaniu, decydować o wykorzystaniu tych pieniędzy. W przyszłym roku będziemy, czy w tym roku będziemy wybierać projekty na rok kolejny, dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kwota przeznaczona na ten cel to siedem milionów osiemdziesiąt tysięcy złotych. Przypomnę, że ta kwota to jest to pięć procent wydatków, pół procent wydatków budżetu miasta Torunia za za rok dwa tysiące.
Pół procenta.
Ta kwota, podobnie jak w poprzednich latach, zgodnie z regulaminem, dzieli się na dwie pule. Jedna z tych pul to jest pula ogólnomiejska, to jest trzydzieści procent na trzynaście części, zgodnie z ilością, które funkcjonują w Toruniu. No i schemat podziału pozostaje taki sam jak w poprzednich latach, czyli połowa tej kwoty jest dzielona na trzynaście części, jedna czwarta na, według powierzchni, proporcjonalnie do powierzchni okręgu i jedna czwarta proporcjonalnie do w danym okręgu. Tu warto powiedzieć, że Państwo widzą w tej chwili na slajdzie mapę na podziału Torunia na okręgi, że w ubiegłym roku, w połowie roku weszła w życie uchwała Rady Miasta, która zmieniała granice okręgu. Zmniejszył się wyraźnie okręg, natomiast powiększyło się chełmińskie i podobna zmiana dosyć wyraźnie następowała, nastąpiła w relacji Rudak i Stawki i to też wpłynęło w sposób wyraźny na ilość pieniędzy dostępnych w tych dwóch okręgach na działania o charakterze lokalnym. Pokazujemy na kolejnym slajdzie, przypadają na pule lokalne najwięcej tradycyjnie bydgoskie, pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. To jest nieco mniej, o około trzydzieści tysięcy złotych mniej niż w roku bieżącym. Najmniej staromiejskie, dwieście czterdzieści tysięcy złotych. Staromiejskie tutaj utraciło ponad sto tysięcy złotych, z, z tego co pamiętam, ale to, to możemy porównać dokładnie. I tak jak mówiłem, zyskało chełmińskie, tak, które ma prawie pięćset tysięcy złotych, ma czterysta osiemdziesiąt cztery, wyraźnie też więcej niż w roku poprzednim. Pozostają, chodzi o składanie projektów, o wartości projektów w pulach lokalnych, ograniczenia, które wprowadziliśmy w edycji poprzedniej, czyli trzysta tysięcy złotych wartości projektu o charakterze inwestycyjnym, remontowym oraz z zakresu urządzania terenów zieleni. Tu jest taka preferencja dla projektów zielonych oraz limit osiemdziesiąt procent jako maksymalna wartość projektu innego typu w pulach lokalnych. To jest zastrzeżenie ważne. Osoby składające projekty mieć w, w swoich planach te ograniczenia, a jeżeli wartość projektu przekracza te podane kwoty, to one będą musiały przechodzić do puli ogólnomiejskiej, a jak wiadomo, w puli ogólnomiejskiej konkurencja jest znacznie większa niż w pulach lokalnych, więc należy w sposób oszczędny planować projekty na rok kolejny. Istotnie ważną rzeczą jest oczywiście harmonogram edycji dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzisiaj spotykamy się na konferencji prasowej i mówimy Państwu, ogłaszamy nową edycję. Najistotniejszą datą na dziś jest okres od czwartego maja do trzydziestego pierwszego maja, czyli okres, w którym mieszkańcy będą mogli zgłaszać projekty. To jest okres bardzo intensywny, w którym mieszkańcy są zainteresowani planami rozwojowymi miasta, patrzą, przychodzą do, do Miejskiej Pracowni Urbanistycznej, zaglądają do planów zagospodarowania przestrzennego, no i oczywiście mogą dzwonić do Urzędu Miasta albo mailować na adres b o, tak jak Budżet Obywatelski, małpka u m kropka toruń kropka p l. Spotkania po to, żeby pomagać mieszkańcom w formułowaniu ich projektów, rozwiewać wątpliwości, zwłaszcza natury własnościowej, prawnej, co potem ułatwia nam wszystkim pracę nad weryfikacją projektów. Kolejną istotną rzeczą będzie opublikowanie projektów na stronie internetowej, tych, które spełniają, spełnią wymogi formalne, to jest do połowy czerwca się stanie. To też pokazuje wtedy mieszkańcom, jakie jest zainteresowanie budżetem i jakiego typu przedsięwzięcia są pokazywane. Później następuje dosyć długi okres weryfikacyjny tych projektów i publikacja pod koniec sierpnia dwudziestego szóstego głosowania. Później okres odwołania i po tym okresie jest ogłoszenie listy na szesnastego września planowane wszystkich projektów do głosowania i głosowanie, które zaplanowaliśmy od dwudziestego czwartego września do trzeciego października. Jak zawsze dziesięć dni głosowania, zaczynamy w sobotę, kończymy w następny jeszcze poniedziałek. No i ogłoszenie wyników zaplanowaliśmy z, takim, z taką rezerwą dużą do czternastego, do, do czternastego października, ale no to się wydarzy szybciej, bo planujemy, czy zakładamy, że też większość tych, większość tych projektów będzie, znaczy głosów będzie oddawanych w sposób elektroniczny, więc samo podsumowanie potrwa zapewne kilka dni, a nie jak tutaj przewidujemy aż jedenaście.
Myślę, że na pewno informacją taką ciekawą, porównawczą są ilości projektów, które były zgłaszane w poszczególnych latach. Widzą Państwo na tych slajdach w lewym górnym rogu ilości projektów od czterdziestu ośmiu przed dziesięciu laty, znaczy to są wybrane, przepraszam, liczby projektów mieszkańców, aż do siedemdziesięciu trzech w roku dwa tysiące dwudziestym. No ile będzie w przyszłym roku nie wiemy, w tym roku realizujemy pięćdziesiąt dwa projekty. Także kwoty, które pokazują coroczny wzrost ilości pieniędzy, procedurę, wyrównanie tej, tej ilości na, przez ostatnie dwa lata, dlatego że tutaj wprowadziliśmy mechanizm wynikający z, wprost z ustawy o samorządzie gminnym, który uzależnia od wydatków miasta te, te kwoty. I ta kwota się stabilizuje na poziomie siedem milionów dwieście, siedem milionów sto tysięcy złotych. No i średnia wartość projektu, to też jest rzecz być może interesująca dla Państwa w poszczególnych latach. Gdybym miał powiedzieć o ilości projektów, które wpływały do nas przez poszczególne, bo to też jest ciekawa informacja, której nie mam na slajdach, ale najwięcej mieliśmy w roku dwa tysiące piętnastym. To było dwieście trzydzieści dziewięć projektów, które zostały złożone w, w tym okresie składania projektów. I potem był rok dwa tysiące czternasty, czyli pierwszy, i ubiegły rok, czyli dwa tysiące, dwa tysiące zbieraliśmy na ten rok projekty, było ich aż dwieście dwanaście rok temu. Trochę to było dla nas zaskoczeniem, bo byliśmy w takim czasie jeszcze epidemii, trochę mieszkańcy byli zajęci innymi sprawami, ale jednak okazało się, że są chętni, pomysłowi i które, które później trafiły pod głosowanie. Przypominamy tematykę, która jest dominująca w tej chwili, to jest zieleń, środowisko i ekologia. Ubiegło, no, ubiegło mieszkańców Torunia, realizacja w tym roku. Potem sport, rekreacja, place zabaw, drogowy to jest już dziewięć procent, a zieleń, środowisko, ekologia to jest czterdzieści procent projektów wybieranych przez mieszkańców. Potem już poniżej dziesięć procent to jest kultura, festyny i bezpieczeństwo z czterema procentami na ostatnim miejscu się plasuje. I gdybyśmy spojrzeli na tą mapkę podsumowującą to, o czym mówiłem przez ostatnie kilka minut, czterysta dziewięćdziesiąt osiem punktów realizowane zadania wybrane przez mieszkańców przez dwa tysiące czternasty miliony złotych, to jest koszt tych zadań, plus siedem milionów ponad na rok przyszły. Razem już przeznaczamy w związku z tym ponad siedemdziesiąt milionów na przez dziesięć kolejnych edycji.
To tyle z mojej strony.
Dziękuję bardzo. Panie prezydencie, jak pan to ocenia?
Dziękuję.
Te tutaj dane, szczególnie te walutowe.
Ja nie oceniam. Dziękuję, że pozwala Pani mi głos zabrać w tej sprawie również. Po pierwsze chciałbym podkreślić, że nie sięgamy po instrument, jaki ustawa z dwunastego marca wprowadziła, instrument zmian w budżetach obywatelskich, ograniczający, krótko mówiąc, wydatki z tego budżetu. Idziemy taką tradycyjną coroczną drogą. Po drugie, jeżeli mógłby Pan wrócić do tej planszy z tymi środkami na, przeznaczonymi dla realizacji budżetu w mieście, to o, już było.
Dam taką tą dłuższą, tak?
To pewnie Państwo też zauważacie w mieście, nie w osiedlach.
Czy ja nie wiem.
Dziękuję. Pewnie Państwo zauważacie, że no, nie rośnie, mówiąc tak obrazowo, prawda? I taka, takie są też realia budżetu miasta. To jest w dwudziestym pierwszym bazą był dwudziesty, w dwudziestym drugim bazą jest dwudziesty, dwudziesty pierwszy, przepraszam, dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy i ten optymistyczny jeszcze dramatycznego wzrostu teraz od dwóch lat już, już jest niezauważalny, no i musimy o tym pamiętać. Pamiętając także o tym, że coraz więcej czasu i też informacji dla Państwa będziemy przekazywali o sytuacji ekonomicznej miasta. Nie bez przyczyny na to są takie sytuacje jak chociażby ta z dnia wczorajszego popołudnia, czyli decyzja o zamknięciu dopływu gazu do Polski z, ze strony rosyjskiej. To prawda, gazu będzie wystarczająca ilość, ale gazu znacznie droższego. Rosyjski był tani i transport odbywający się z amortyzowanymi rurami był niedrogi. A teraz w nowych rurach nowy, drogi gaz będzie znacznie droższy. To tak na marginesie, ale ja jestem pod wrażeniem takich, żeby się oderwać od dla miasta. To jest oczywiste, że, że powiązania dalej idące, nie tylko kupujemy gaz, a czy Torunia jest oparty, ten wielkosieciowy jest oparty o gaz. Tutaj też mam, musimy mieć tego świadomość. Takich jak szkoły, przedszkola, placówki ochrony zdrowia i podobne. To nie są małe. Ale mimo tego instrument możliwości ograniczenia nakładów na budżet obywatelski, przyjmując też te racje potrzeb i poproszę o tą informację o rodzajach projektów, to, to jest też istotne, jak bardzo zmieniają się, czy zmieniają się, może tak, bo to dziesięć lat, ale jak pamiętam podobny wykres sprzed kilku lat, to ta dominacja dotyczyła infrastruktury takiej twardej, Drogi, chodniki, ścieżki rowerowe, praktycznie siedemdziesiąt pięć procent to jest zieleń, środowisko, ekologia, sport, rekreacja, a więc ta część no, sprzyjająca wspólnemu pobytowi w mieście. Ktoś, no tak na to trzeba spojrzeć, na to też trzeba spojrzeć tak, że przez ostatnie dwadzieścia lat nakłady na infrastrukturę drogową, chodnikową, rowerową były olbrzymie i dzięki temu zostały te potrzeby w znacznej części zaspokojone i teraz te wnioski własne mieszkańców mogą być adresowane do takich zakresów, jak dominują, a więc raz jeszcze przypominam, zieleń, środowisko szeroko pojęte, miejsca do wypoczynku, sportu, rekreacji, czy także do zabaw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, czy jakieś pytania indywidualne do rozmów?
Dziękujemy bardzo.